Witam. Wczoraj nagrałem filmik na temat dysfunkcyjnej relacji między synem a matką. Dzisiaj powiem o dwóch bardzo istotnych sprawach, które pozwolą wychodzić z tej dysfunkcyjnej oraz toksycznej relacji. Jeżeli nie oglądaliście tego filmu, a Was ten temat interesuje, to zapraszam do filmu, który właśnie jest umieszczony na moim kanale oraz na kanale YouTube Niemiły Facet oraz właśnie w filmach wczorajszych. A więc jak ogólnie wychodzić z tego toksycznego schematu? Dlaczego, dlaczego warto wychodzić z tego toksycznego tematu? Dlatego, że kiedy mamy dysfunkcyjną relację, kiedy syn ma dysfunkcyjną relację ze swoją matką, to przede wszystkim bardzo trudno mu rozwinąć skrzydła. Co za tym idzie, być szczęśliwą w pełni osobą. Dlatego tak ważne jest, aby nad tym pracować. Dlatego, że jeżeli mamy dysfunkcyjną relację, to automatycznie ta relacja dysfunkcyjna w późniejszym życiu przekłada się na nasze inne relacje z innymi ludźmi. A więc co się dzieje? Bardzo często przyciągamy do siebie dysfunkcyjnych innych ludzi. Dlatego, że relacja, taką jaką mamy z obojgiem rodziców, ma bardzo poważny wpływ na nasze późniejsze relacje. Dlatego warto tą relację uleczać. Czy to jest relacja z ojcem, czy to jest relacja z matką. Ale tutaj mówimy o relacji matka-syn. A więc jak, co zrobić ogólnie, aby tą relację uleczyć? Jak wyjść z tego dysfunkcyjnego schematu? Przede wszystkim trzeba tu bardzo poważnie wziąć temat. Przede wszystkim trzeba pamiętać o jednym, że mężczyzna czy syn, facet powinien sobie wbić do głowy jedną ważną myśl. A jest to powiedzenie, jest to zdanie, że męskość jest dobra. Bo często właśnie syn tkwi w takiej dysfunkcyjnej relacji z matką, dlatego że wierzy na głębokim poziomie, że męskość jest zła.
I kiedy uważa, że męskość jest zła, kiedy ma takie przekonanie, to jakby nie ma w sobie tej męskiej energii, dlatego że stroni od męskiej energii, dlatego że w przekonaniu, w swoim myśleniu stroni od mężczyzn, nie czuje się dobrze pośród mężczyzn. A właśnie jednym z punktów, aby wychodzić z tej relacji toksycznej, dysfunkcyjnej właśnie z własną matką, jest przede wszystkim budowanie zdrowych, męskich relacji z innymi mężczyznami. Dlatego, żeby kiedy wchodzimy w inne, nowe relacje, mogą być nawet te relacje starsze, warto jest odnowić relacje z mężczyznami, ale również bardzo ważną sprawą jest zacząć budować nowe relacje z mężczyznami. Czy to na różnych networkingach, czy to poznawać po prostu poprzez różne zainteresowania. Jeżeli na przykład lubimy nawet tańczyć, idziemy do klubu i poznajemy. Albo lubimy podróżować. Jest mnóstwo teraz na Facebooku na przykład grup, które się ogłaszają, gdzie ludzie szukają towarzyszy do podróżowania. A więc w dzisiejszych czasach jest bardzo dużo możliwości, aby zdobywać różnych ludzi, aby budować właśnie te zdrowe relacje. A więc jest to pierwsza rzecz. I druga rzecz jest to bardziej taka, można powiedzieć, prosta, bardziej logiczna. Jest to przede wszystkim stawianie granic. Bo często właśnie miły facet, właśnie ten, który ma dysfunkcyjną relację z swoją matką, bo właśnie bardzo często miły facet ma właśnie taką relację. Wtedy taki mężczyzna, kiedy zaczyna być świadomy, taki mężczyzna, jeżeli chce wyjść z tego schematu dysfunkcyjnego, to przede wszystkim musi się uzbroić w cierpliwość, bo to jest dłuższy okres. Ale przede wszystkim warto, aby zaczął stawiać granice, dlatego że w jego dzieciństwie bardzo często te granice nie były przestrzegane. Dlatego właśnie jego matka nie przestrzegała tych granic, wchodziła jakby z butami w jego życie. I w tym momencie ten miły facet, już dorosły, wchodzi właśnie w dorosłe życie, buduje relacje i nie potrafi stawiać granic. I bardzo często, tak jak mówiłem na początku, że buduje relacje, które są dysfunkcyjne na podstawie swojej relacji z matką. A więc aby wyjść z tego w ogóle schematu Bardzo ważne, aby zaczął uczyć się stawiania granic. Przede wszystkim stawianie granic zaczynamy od siebie samego. Dlatego, że jeżeli nie potrafimy stawiać sobie granic, to bardzo nam będzie ciężko stawiać granice innym ludziom. Dlatego zaczynamy od granic z nami i później to się przekłada na granice w relacjach z innymi ludźmi. A więc tak to mniej więcej to wygląda. A więc jeżeli ten temat Was interesuje, oczywiście ten filmik powędruje na kanał Niemiły Facet. Zapraszam Was na ten kanał. I oczywiście ten filmik jakby puśćcie dalej, tak. Puśćcie go dalej, żeby mężczyźni, którzy mają taki problem, zobaczyli ten film oraz skomentujcie, bo również wtedy TikTok czy YouTube będzie pokazywał ten filmik dalej. A więc fantastycznego wieczoru i pamiętajcie, dwie, dwa podstawowe sprawy, dwie podstawowe sprawy, aby wyjść z tego schematu dysfunkcyjnego z własną matką. Dlatego, że będzie nam trudno nie tylko zbudować relacje intymne, czy relacje z innymi ludźmi, ale będziemy po prostu stłamszeni. Warto z tego wychodzić, dlatego że ani miły facet, ani jego matka nie są tego świadomi. Nie są tego świadomi, dlatego że dopiero w trakcie pracy nad tym zaczynamy być świadomi, zaczynamy sobie uświadamiać, że coś takiego mamy. Dopóki tego nie uświadomimy, jak to powiedział Carl Gustav Jung, kiedy nieuświadomione, kiedy to, co jest jakby to, o czym nie wiemy, zostanie, nie zostanie uświadomione, to my będziemy to nazywali całe życie przeznaczeniem. I tak to wygląda. Dopóki sobie nie uświadomimy, nie, dopóki to, co jest nieświadome, zostanie świadomym, to będzie kierowało naszym życiem, a my będziemy to nazywali przeznaczeniem. Tak mniej więcej to brzmi. Dlatego warto pracować nad tym, bo to jest klucz do naszego wyzdrowienia, jeżeli mamy takie wyzwanie. Oczywiście, tak jak powiedziałem we wczorajszym filmiku, nie będzie ten filmik rezonował ze wszystkimi, ale z wami, którzy mają takie wyzwanie, to warto, aby nad tym pracować, bo od tego zależy przede wszystkim nasze szczęście, nasze życie, nasze spełnienie, nasza radość w życiu, a chyba o to chodzi. Pozdrawiam.